Sony, nie wiem, czy pamiętacie, no kurczę, kilkanaście miesięcy, kilka miesięcy temu miało takiego newsa przeciekowego jeszcze przed Concordem, że oni planują wydać 12 gier usług. W 23 roku mieli plan, żeby wydać do końca, znaczy do 26 roku 12 live service gier i wtedy już w 23, gdzie już nie szło powoli z tymi rzeczami, gdzie już dużo live serwisów zaczęło padać jak muchy, gdzie powoli wszystko było ogarniane rynkowo tak, że oj, może to być bez sensu, że tu mogą być stracone pieniądze. Gdzieś Sony zaczęło się zastanawiać nad tym i nad tym, jak gracze reagują na dane produkty, zwłaszcza wątpliwej jakości. Obcięli ten plan o połowę, więc do 26 chcieli wydać 6 gier live service. To i tak bardzo dużo moim zdaniem. Lepiej chyba podjąć się jednej i jednej ryzykownej, jednej takiej bardzo pewnej, bardzo bezpiecznej, zobaczyć, jak to pójdzie, a jednej takiej, no, takiej szalonej może. Ja bym tak to raczej zrobił, żeby zobaczyć, bo może jakiś nowy pomysł wsiądzie ludziom. No ale Sony tak nie myślało, Sony poszło w ilość, a nie w jakość. No i jedną z tych gier, sześciu, dostaliśmy już jakiś czas temu i nawet zdążyła się zawinąć jakiś czas temu, bo jest to Concord. <laughs> Także Concord był pierwszą taką klapą, która obudziła PlayStation, obudziła Sony. Sony sobie stwierdziło po przegranej Concorda, że ich inne live serwisy chyba nie mają sensu. I było to widać choćby po tym, że był planowany live service God of War'a, co brzmi totalnie absurdalnie i idiotycznie. I on również został odwołany. Był już w trakcie robienia, już jakiś spory czas, bo od dłuższego czasu się gadało, że Bluepoint Studios, studio, które kiedyś robiło Demon's Souls Remake, które robiło chyba też Uncharted Remake i jakieś coś tam robiło. Odświeżenia gier bardzo dobre robiło. Nagle zostało zlecone im robienie gry usługi w świecie God of War'a, gdzie God of War jest przede wszystkim grą narracyjną w tym momencie. Kiedyś był grą slashingową, ale zawsze był grą singleplayerową i ludzie raczej dlatego w nią grają. Koncept absolutnie absurdalny. To miał być spin-off oczywiście i spin-off chyba w ogóle właśnie oparty na Atreusie. Dużo ludzi mówiło, że chciałoby spin-off z Atreusem w jakiejś japońskiej mitologii, ale ludzie chcieli singleplayerową grę, a nie live service. Sony chciało zrobić z tego grę usługę, co było po pierwsze samo w sobie absurdalnym pomysłem moim zdaniem. Pomyśleli po prostu czysto tak korporacyjnie, że o, God of War nam się sprzedaje, to wydajmy God of War'a na każdym możliwym froncie. Bez względu na to, czy to ma sens, czy nie. To był chyba jeden z tych pomysłów. To po pierwsze to samo w sobie nie miało sensu jako pomysł, po drugie zlecili to studiu, które zna się na singleplayerowych remake'ach. Grę multiplayerową, usługową. No gratuluję, faktycznie genialne. To była jedna rzecz, no i to na szczęście parę dni temu dosłownie, bo 4 dni temu ten news wyleciał, to God of War Live Service również został odwołany. Jeżeli chodzi o inne projekty, które już zdążyły paść, miał być projekt live serwisowy, usługowy związany z The Last of Us, też to już padło. Miało być coś ze Spider-Manem, też to już padło.
Miał być jakiś Twisted Metal, też to już padło. Był Concord, też to już padło. Był God of War, też to już padło. I uwaga, Horizon Zero Dawn MMO właśnie pada. To jest nowy news. Dzisiejszy. Miał być Horizon Zero Dawn MMO. Nie wiem, ich odkleiło. Ich totalnie pogrzało. Oni wzięli każdą większą markę, bo tak naprawdę trzy największe marki PlayStation w tym momencie, takie mainstreamowe, to jest The Last of Us, Horizon i God of War. Patrząc też na sprzedaż tych kopii, można takie rzeczy wywnioskować. I po prostu stwierdzili, dobra, robimy grę usługę, popularne, robimy, robimy. A co to będzie? Jak to będzie działać? Czy to ma sens? Czy gracze będą zadowoleni? A chuj tam, robimy grę usługę, bo gry usługi są popularne, musimy to zrobić, musimy to zdziałać, koniecznie. Słuchajcie, z czego wynikają te dziwne decyzje, których nie do końca rozumiemy, które wydają się absurdalne, jak właśnie jakiś God of War usługowy, jak jakiś MMO Horizonowe. No, prosta sprawa, wynikają ze sprzedaży gier. Najlepiej sprzedające się franchise'y, moi drodzy, zerknijcie na to. Gran Turismo, God of War, Uncharted, The Last of Us, Spider-Man i Horizon. To mówi samo za siebie. Tu mieliśmy grę usługi i tu mamy grę usługę. Uncharted, nie wiadomo, czy coś będzie się działo. Pamiętajmy jeszcze o jednym, że to, że oni skancelowali MMO, które było coś tam przez NCSoft chyba robione, albo we współpracy, nie wiem. To, że oni skancelowali MMO, to nie znaczy, że jakaś gra usługowa Horizonowa dalej nie powstaje. Bo oni, myślę, liczą na to, że tego Horizona wydoją. Oni w rubryce mają taką statystykę, że Horizon jest najlepiej sprzedającym się franchise'em na PS5. Tylko oni chyba nie do końca sami rozkminiają, z czego to wynika. Nie z tego, że ludzie są zakochani w Horizonie i nie mogą się doczekać każdej możliwej rzeczy z tym związanej, tylko dlatego, że jednym z podstawowych pakietów, w których się sprzedawało konsole, był Horizon. PS5 było sprzedawane z Horizonem 2, więc to im sztucznie wywindowało sprzedaż Horizona też jako uniwersum, bo ludzie po prostu kupowali nową konsolę. Znaczy, pewnie oni są tego świadomi, ale też zakładają, że ludzie po prostu Horizona kochają. I jest dużo ludzi, którzy naprawdę lubią Horizona. Widać zresztą, że chyba nawet sporą popularnością cieszył się ten taki remaster żałosny, który oni zrobili, który wyglądał, jakby to AI robiło. To wcale się chyba słabo nie sprzedało. To jest raz. Także próbowali w ten sposób wydoić, ale jak widać, wydanie gry Lego im jakoś nie siadło, bo jeżeli chodzi o graczy niekonsolowych, którzy się zainteresowali Horizonową grą Lego, Lego Horizon Adventures, oj, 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 oj. Jeżeli chodzi o popularność Horizona, no to ona bywa różna, bo z jednej strony mamy bardzo dobre wyniki sprzedażowe pełnoprawnych gier na konsoli, ale widzimy tutaj jeden z pierwszych projektów, który był właśnie takim skokiem w bok, trochę rozszerzeniem tego uniwersum o coś więcej. Była to gra Lego i oni to sprzedali w ilości kopii, no, w kilkudziesięciu tysięcy chyba, nawet nie kilkuset, bo jest jak jest. Na konsoli to chyba wcale też się jakoś super dobrze nie sprzedało. Nikt się żadnymi wynikami nie chwali, więc jak się nie chwalą, to znaczy, że chyba nie ma czym. No na kompie nie wygląda to najlepiej. Z czego to wynika? Po pierwsze z tego, że Horizon wcale nie ma takiego popytu poza bańką PlayStation, to po pierwsze, a po drugie wynika to z absurdalnej ceny, bo oni sobie za tę grę Lego Zażyczyli 300 zł polskich. <laughs> Także nie wiem, komu by się chciało. Nie mam pojęcia. I to nie jest tak, że nie ma jakiegoś popytu na gry Lego z dużych franchise'ów, bo możemy sobie powiedzieć choćby o Skywalker Saga, które kosztuje mniej, gra w nie dalej więcej ludzi. W piku 82 tysiące, kopie sprzedane estymowane, ponad milion kopii, tak? No to już coś znaczy jednak. To jest już raczej z sukcesem Lego gra wydana. Co ciekawe, nie robiło tego typowo studio robiące gry Lego najczęściej, jakieś takie, wiecie, znane. Nie, oni to zlecili Guerrilli. Guerrilla Games <laughs> normalnie stwierdziło, dobra, robimy grę Lego i chuj. <laughs> No spoko. No nie pykło, nie pykło. Ta gra ponoć nawet takie DNA typowych gier Lego mocno zatraciła w sobie. Dlaczego to pokazuję? Dlatego, że inne projekty związane z Horizonem, wychodzące poza główną linię tytułów, wcale nie są gwarantowanym sukcesem. Horizon powiedziałbym, że jest takim mimo wszystko mniej pożądanym produktem niż The Last of Us z wielkim serialem popularnym, trafiającym do ludzi nawet niezwiązanych z gamingiem, że God of War trafia przede wszystkim do takich nostalgicznych, trafia w takie nostalgiczne klisze, bo dużo ludzi po prostu zestarzało się razem z Kratosem. Powiedziałbym, że z tej trójki, jakbyśmy to wymienili, nawet czwórki powiem szczerze, The Last of Us, Uncharted, God of War i Horizon, to Horizon moim zdaniem wypada najbrzydziej, jeżeli chodzi o jakiś potencjał wyciągania z niego nie wiadomo czego. Tak mi się wydaje, ale to oczywiście jestem ja, to jest moje gdzieś tam zdanie, możecie się z tym nie zgadzać. Nie chodzi mi o to, że Horizon sam w sobie jest słaby, chodzi mi o to, że potencjał biznesowy moim zdaniem jest w nim mniejszy i widać to po danych. I widzę, że Sony chyba też się zorientowało, że tak jest, bo chcieli zrobić MMO Horizonowe, a to skancelowali. Skancelowali to, tak jak mówię, prawdopodobnie przez porażkę Concorda. To jest niesamowite w ogóle, że Concord tak strasznie, był tak zły, że oni wyciągnęli dobre wnioski dzięki niemu. <laughs> To jest całkiem śmieszne. To była tak bolesna porażka, to była porażka opiewająca na 400 milionów dolarów, widzowie, no to piechotą nie chodzi nawet dla takiej wielkiej firmy jak Sony, że zaczęli faktycznie chyba analizować, zaczęli sprawdzać, zaczęli pytać o te wszystkie projekty, w których poszli zdecydowanie na ilość, a nie w jakość i okazało się, że tak, The Last of Us trzeba odciąć, bo to raczej nie siądzie, że Twisted Metal, że Spider-Man, że to trzeba poodcinać, że God of War Live Service też chyba za bardzo sensu nie ma. No i jak widać, że MMO Horizonowe też sensu nie ma. Jestem bardzo ciekawy, jaka będzie kolejna decyzja Sony. Mówiłem też to w kontekście Bloodborne'a, że oni zlecili Bluepointowi tamtego God of War, a z uwagi na to, że teraz już go nie robią, to może wezmą się za Bloodborne'a, ale teraz pojawiają się nowe głosy związane z Bloodborne'em, że to tak naprawdę Miyazaki mówi, że on zrobi kiedyś remaster Bloodborne'a, ale nie mówi kiedy i dlatego tyle czekamy. Nie wiem, ale powiem szczerze, ja się cieszę, że Concord się wydarzył, widzowie. Jestem zadowolony z tego, bo to pokazało nie tylko samemu Sony, ale pokazało całej branży gier, czego nie robić po prostu. Nieironicznie. Czasem musi się wydarzyć jakaś katastrofa, czasem musi się wydarzyć coś naprawdę złego, żeby ludzie wyciągnęli z tego wnioski na przyszłość. I wydaje mi się, że Concord był tym Dzwonkiem, tym alarmem, który obudził Sony nieco i widać to po ich ostatnich decyzjach, że oni naprawdę masę projektów, w które już pewnie zainwestowali dziesiątki, jak nie setki milionów, każdy z tych projektów już pewnie ich grubo kosztował, skancelowali. Stwierdzili, że lepiej odciąć to teraz, niż ładować jeszcze przez kilka lat w to pieniądze, a potem zobaczyć tam, nie wiem, pół miliona sprzedanych kopii. Nie opłaca się to. Hermen Hulst jest w totalnej dupie, widzowie. To jest aktualny szef PlayStation. On odziedziczył PlayStation po Jimie Ryanie. Tego pana pewnie kojarzycie. Jim Ryan, dość znana twarz. Ten oto jegomość. To jest między innymi osoba, która zamknęła Japan Studio słynne, które dostarczyło nam dziesiątki hitów, mówiąc, że w sumie to azjatyckie gry nie mają przyszłości. Tymczasem zeszły rok pokazał, że w sumie Azja wygrała chyba wszystko, co mogła. Oczywiście Astrobot był sukcesem, no ale to jest dosłownie wyjątek jeden, taki o. Astrobota robiło Team Asobi, które składało się ze starych pracowników Japan Studio, które Jim Ryan zamknął. Także no, Japan Studio między innymi współpracowało z Miyazakim przy tworzeniu Bloodborne'a. No dobra, tak czy inaczej Jim Ryan miał ten szalony pomysł z live serwisami, który Hermen Hulst po nim odziedziczył i Hermen Hulst teraz będzie ściągał największe baty prawdopodobnie od zarządu jakiegoś za to, że to wszystko nie wychodzi, że to wszystko jest zamykane. Trochę boli, trochę nie chciałbym być w jego butach, trochę bym oka nie mógł zmrużyć, powiem szczerze. Ja bym się spodziewał jakiejś zmiany zarządu niedługo, bo ile musi się wydarzyć negatywnych rzeczy, ile musi się wydarzyć porażek na drodze, nieważne czy po kim odziedziczonych tak naprawdę, żeby kogoś zwolnić. 10-15 lat temu jedną z najpopularniejszych tez było faktycznie tak, że ci wszyscy wizjonerzy gamingowi, niby wizjonerzy, tam uznawaliśmy ich za takich, mówili, że singleplayerowy gaming nie ma przyszłości, że wszyscy będą grali w gry usługi. I kurde, tak często powtarzano to kłamstwo, że w to uwierzono. Po drodze oczywiście wydarzyły się jakieś Fortnite'y czy inne PUBG i ludzie pomyśleli, ej, musimy mieć takie coś własnego, ale nie pomyśleli, jak to zrobić, dlaczego to odniosło taki sukces i jak bardzo mocno trzeba to wspierać i jak bardzo trzeba być kreatywnym, żeby to zadziałało, tak jak Fortnite zadziałał. Bo Fortnite, mówcie o nim co chcecie, ale biznesowo jest przemyślany genialnie i pod kątem ilości update'ów, tych wszystkich współprac. Tam naprawdę dużo się dzieje, żeby cały czas utrzymywać tę uwagę graczy. To nie jest wcale takie łatwe. Powiedziałbym, że to jest nawet bardzo trudne prowadzić grę usługę przez wiele lat i cały czas ją utrzymywać, cały czas wychodzić na plus i mieć ją w takim stadium popularności, że każdy dobrze wie, co to jest. A dużo firm, w tym Sony właśnie, rzuciło się na grę usługę jako hasło, jako marketing, nie myśląc o tym, co za tym stoi kompletnie. No i takie myślenie oczywiście, takie płytkie myślenie o produktach powoduje ich porażkę w największej ilości przypadków, no niestety. No i tutaj widzę, że Hermen i spółka wyniuchali, może i późno, ale wyniuchali, że to wszystko to będą porażki i pousuwali te projekty. I tu mamy kolejny. No umówmy się, czy gralibyście w MMO Horizona? No sorry, no. Odpowiedź każdy zna.
No kurwa, nikt by w to nie grał. Gdzie na rynku masz Final Fantasy XIV, masz World of Warcraft, jasne, mogłaby się ponieść fama, że jest dobre. <laughs> Ale kurwa, kto wierzy w to, że to było dobre? Zwłaszcza jeżeli twoim planem początkowo było wydanie 12 gier usług, nie ma szans, że każda z nich będzie hitem. Moim zdaniem to było najgorsze, co możesz zrobić, bo porównałbym to do floty. Masz 12 statków i możesz zaatakować jeden cel, podbić go i mieć swoją piękną nową wyspę. A oni stwierdzili, że wezmą 12 statków i każdy z nich ma podbić jedną wyspę. I prawdopodobnie żadnemu się nie uda, bo jeden statek to jest za mało, żeby tę wyspę podbić. Zdecydowanie za mało. Te resursy, te pomysły, ta kreatywność, ta analiza rynku powinna być cała władowana w mniejszą ilość produktu, ale po to, żeby ten produkt, który oni zdecydują się robić, był naprawdę pewny i żeby wiedzieli, że odnajdzie się na rynku. A nie, żeby to było takie szastanie, o, God of War nam się sprzedaje, zróbmy coś z God of War'em, o, Horizon się sprzedaje, zróbmy coś z Horizonem, o, The Last of Us, dawaj multiplayera, kurwa. Tower Defense z zombiakami. No to jest bez sensu. I dobrze, że się zorientowali. To nie jest tak, że ja narzekam, że to się dzieje. To jakby i tak chujowo, że to w ogóle musi być kancelowane, bo można było tego po prostu nie robić, ale chyba lepiej, żeby wydarzyło się to, co się właśnie dzieje, niż gdybyśmy musieli grać w tego Horizona i narzekać na to, że Sony znowu przepierdoliło nasz czas i nasze pieniądze i swoje pieniądze na takie gówno. Nie wiem, co więcej mogę o tym powiedzieć, ale wiem jedno. Sony ewidentnie od kilku dni, tygodni jest totalnie przebudzone. Totalnie. Wszystkie rzeczy się zmieniają. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że Sony wróci do singleplayerowych gier. Zresztą właśnie jakieś przecieki były z rozmów między innymi z Hermenem Hulstem, że mają wracać do starszych IP. Mają trochę pogrzebać w tym skarbcu PlayStation. No może by było warto. Może by było warto zajrzeć tam i wyciągnąć Bloodborne'a, wyciągnąć Sly Coopera, wyciągnąć Jacka i Daxtera, wyciągnąć Infamous. Jest naprawdę sporo, bardzo dużo potencjału w PlayStation uśpionego, który wystarczy tylko szybko potrząsnąć nim i obudzić. Mają tego Astrobota, zobaczyli, że jakościowe gry się sprawdzają, że gry singleplayerowe się sprawdzają, że gry robione z pasji, z radością, z serduchem się sprawdzają. I mam nadzieję, że ten sukces Astrobota, a porażka Concorda właśnie pokazują im, w jakim kierunku iść. Bo jeżeli oni faktycznie pójdą śladami Astrobota, to myślę, że możemy dobre rzeczy od Sony zobaczyć. Nie chcę myśleć o Sony jako firmie, która była dobra za czasów PS2, a potem się tylko zaczęła pierdolić i w tym momencie jedyne, co robi, to czeka na GTA, żeby jakkolwiek te konsole sprzedać. No nie chcę o nich tak myśleć. Chcę myśleć o nich jak o po raz kolejny pionierach ze świetną biblioteką gier, która aż zmusza cię do kupienia konsoli, bo nie wybaczysz sobie, jak nie zagrasz w ich cudowne rzeczy. Chciałbym znowu tak o nich myśleć. Po prostu. Fakty, moi drodzy, są następujące. PlayStation robi coraz mniej gier usług i bardzo dobrze, bo to gówno I może sięgnie troszeczkę po odświeżenie starych tytułów sprzed 20 lat. Może wymyślą coś pokroju Astrobota nowego, kto wie. Ale trzymam kciuki. Na pewno pomoże GTA mocno PlayStation. Kojima pewnie mocno pomoże PlayStation, no bo będzie wydawał Death Stranding na ich konsolę. Będzie też przecież jakaś nowa zupełnie gra we współpracy Kojima z Hermanem właśnie zapowiadali jakąś jeszcze zupełnie nową gierkę, która będzie robiona dopiero po Death Stranding. I nie mówię o OD, mówię jeszcze o czymś innym. No także cóż, zobaczymy. Wolverine gdzieś tam jest robiony za kulisami, także coś się tworzy. Oby mniej gier usług. A, jeszcze jedno! Nowa gra usługa wychodzi. Jest jeszcze jedna, którą oni chyba do końca dociągną. Pytanie, czy ona faktycznie dobra będzie. Nie wiem, czy ktoś w ogóle o tym pamięta jeszcze. Nazywa się to Fair Games. To gra, na którą ludzie też dość średnio zareagowali, z tego co pamiętam, bo była to po prostu kolejna typowa teamowa strzelanka heistowa, w której motywem było okradnijmy bogatych. Dla mnie to wygląda jak najbardziej typowe gówienko z ostatnich czasów.
Just a few people. And it's only getting worse.
No to jest Payday od Sony chyba, nie? No i z tego co widzę, to raczej będzie gierka, w której po prostu masz kilka drużyn, które mają napaść na coś i kto pierwszy i lepiej to zrobi, tak mi się wydaje. Fair Games z dolarem zamiast S. Take it till you make it! I wydaje mi się, że no, skoro to nie zostało skancelowane, a zostało zapowiedziane w 23 roku, to obstawiam, że chcą to wydać ostatecznie. Trzymam kciuki, życzę szczęścia, ale wątpię, żeby to było sukcesem osobiście. Nie wydaje mi się. Nie wiem, co ta gra musiałaby odbywać. Znaczy, sukcesem gier usług przede wszystkim jest to, że są regularnie bardzo długo i bardzo dobrze wspierane, ale przede wszystkim, że mają dobry pierwszy pomysł, żeby ludzi w ogóle zachęcić do grania na starcie, bo utrzymywanie graczy to jest zabawa drugorzędna już potem. Zobaczymy. No ale to jest jedna z tych niewielu gier usług chyba, które się jeszcze ostały i które są przez Sony planowane. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dajcie znać, widzowie z YouTube'a, co sądzicie o tym potężnym newsie z Horizonem MMO. Cholera.